Gotowi? Gotowi na kolejne wyzwanie? dwadzieścia cztery godziny w basenie! No to szybko po zakupy do Biedronki. A wy na mnie tutaj poczekajcie. Uff. Zakupy zrobione! I tutaj jest mój strój kąpielowy. No to idę się teraz przebierać. Miałam właśnie wskoczyć do basenu, ale sobie przypomniałam. Przecież nie będę cały czas w wodzie. Jak ja będę spała? Muszę przynieść mój nowy jednorożec, czyli ponton. Żeby zrealizować kolejne wyzwanie, muszę mieć nowy materac. I dzisiaj pan kurier przywiózł mi nowego jednorożca, bo bez niego to wyzwanie by się nie udało. A teraz muszę znaleźć duże płuca. <clears throat> Wujek Dominik. Mam małe. O, sąsiad za nami chyba ma duże płuca, bo się odezwał. To pamięta mojego Pusheena, zaraz sobie wstawię do niego picie.
It's scary to give in, but somehow love always wins. But then I'm lonely, and my mind doesn't understand. I get too far in my thoughts,
Troszeczkę zgłodniałam, czas na lubisie.
like we're still all good. I get too far in my thoughts, they take me back to the start, what we were.
Co dzisiaj w menu? Głodna jestem. siedem godzin w basenie. Pizza! Pizza, chodź tu! Pizza, chodź tu, chodź tu do mnie. Chodź. Prawie ciebie mam, chodź tu! Mam cię! Ach. Pizza! Pizzę przyniesie ciocia Aga, ale zobaczcie, jak pudełko zmokło.
Pudełko mokre, ale za to pizza zabezpieczona woreczkiem. To idziemy przygotowywać. Jedna dla jednorożca, druga dla mnie, a pudełko dla Werki.
Ja sobie tutaj siedzę na jednorożcu, jem sobie pizzę, przed chwilą skończyłam, a tutaj słyszę, jak grzmi. Mam nadzieję, że nie będzie burzy, bo <laughs> będę musiała wyjść z basenu. A tego nie chcę zrobić. Wróciłam godzinę temu, zaczęło padać, zmoczyło mnie troszeczkę i musiałam wyjść z basenu. Poszłam do domu, przebrałam się w sukienkę, ale teraz nagrywam dalej. Ale wiecie, czego się teraz boję? Komarów, które tutaj cały czas latają. Przed chwilą mi tutaj ugryzł. Ja jeszcze kupiłam kalendarz, który został w domu, ale nie będę się już wracała.
Pokażę wam, co kupiłam w Biedrze. Pierwsza rzecz to bazgrownik. Rysuj, maluj, pisz, wycinaj jeden kilogram papieru. Patrzcie, ile tu jest papieru, więc ekstra będę mogła sobie rysować. I chcę tylko sprawdzić. Patrzcie, jak mam długie pazurki. <laughs> Chcę sprawdzić, jak to właśnie wygląda. Czy to jest po prostu normalny papier, czy...
Say how I feel now, but my tongue is like a wall, keeping words.
O M G! Ile... O, ile ja mam tu papieru! Weronika będzie miała papier na cały rok. Muszę uważać, żeby mi do basenu nie wpadło. Ekstra. Zobaczyłam to i pomyślałam, wow, ładne kolory, kupuję. <laughs> To są takie markery marki Bic. Marking Permanent Ink jest pastelo, one są właśnie pastelowe. Różowy, pomarańczowy, niebieski, fioletowy i zielony. Ten zielony i niebieski jest ładny. Wiecie co? Zaraz je przetestujemy. Najpierw otworzymy gluta zielonego. Już prawie, już prawie! Zobaczcie, jaki fajny kolor.
To give in, but somehow love always wins. But then I'm lonely, and my mind doesn't understand. I get too far in my thoughts, they take me back to the start. What we were,
Gorzej wyszedł z woreczka niż ten pomarańczowy, ale jest bardzo plastyczny i super się rozciąga. Pachnie jak jabłko.
like we're still all good. You know
Teraz zrobię porządek na moim pontonie. Śmieci za basen!
you know
Teraz sobie porysuję. Już płynę do was. Płynę do was. No to co, gotowi na wielki test markeru? Muszę się tylko poprawić. Otwieramy, otwieramy. Muszę najpierw przetestować. Myślałam, że będzie bardziej miętowy. Szkoda.
you know I miss you the most.
Ten jest ładny. Ten ba- bardziej neonowy niż pastelowy jest.
You the most when I'm lonely.
Ładny.
You know
Ten też jest bardziej neonowy niż pastelowy. Który kolor wam się bardziej podoba? Mi się niebieski podoba.
Werka, mam dla ciebie wyzwanie.
Tak? O nie. Już mam wyzwanie.
Nie, nie, nie kolejne dwadzieścia cztery godziny gdzieś tam. dwadzieścia cztery godziny w basenie będziesz dalej spędzać, ale ja będę kręcić pontonem, a ty będziesz musiała coś narysować.
Proste.
No to dobra, to weź nową kartkę. To się nie liczy. No, wyrwij tą. Dobra. Co będziesz rysować? Wiesz już?
Twarz.
Twarz, dobra. Trzy, dwa, jeden.
Mam jakiś limit czasu?
Zobaczę, powiem ci.
But I get too far in my thoughts, they take me back to the start, what we were. Like we're still all good. I get
Coś narysowała? Dawaj, chodź tu, chodź do ogonku.
Dobrze, że jest końcówka wakacji. Jak się zniszczy, jak pęknie jednorożec, to nie będę płakała. Ciocia!
Szybciej. Liczę do dziesięciu, ma być koniec. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Co? Ciocia!
Koniec. O M G, co to ma być?
Piękna sztuka!
Pusheen Girl na pontonie. <laughs>
Tak, tylko że mi oczy nie wyszły. One miały być bardziej takie.
No ja wtedy zaczęłam ci tak, wiesz, od jednej krawędzi do, do drugiej.
Tak. Ciocia!
Jedź do domu, masz telefon. Jak będziesz chciała, żebym ci coś przyniosła, to dzwoń do mnie.
Aki!
Na razie ręczniki są w praniu, więc jak będziesz chciała jakiś kot czy coś się nakryć, to też zadzwoń i daj mi znać, okej?
Aki!
No to pa! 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 Co będziesz robić?
Patrzę glutem.
Mhm.
You know I, you know I miss you the most when I'm lonely.
Dzwonię do cioci, żeby mi przyniosła śmiżelki. Cześć, ciociu. E, czy możesz mi przynieść żelki? Dobra, dzięki, pa!
Werka! Śmiejżelki, łap!
Ciocia! Ciocia!
Miał być suche, a nie mokre.
Chodzi, żeby się tak trochę pobujała po tej wodzie, wiesz? Smacznego.
Dziękuję nawzajem. Ciuciu.
No i znowu dzwoniłaś po mnie, tak będziesz co chwilę?
Tak.
Korzystać z telefonu, zaraz ci go zabiorę. Co mam zabrać?
<laughs> Te rzeczy.
Śmieżelki?
Nie, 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 nie.
Mmm, jakie dobre, kwaśne.
Śmiejżelki to... Nie.
O, mam dwa w buzie. Mm. Mm. Ale dobre, kwaśne. Mm-hmm. Czy to mam oddać?
Oddawaj. I te rzeczy zabrać.
Okej. Czyli markery, bluza,
Tak. I kartki. Dziękuję.
narka.
Pa.
Koleżanko, tak się bawić nie będziemy. Teraz mnie posłuchaj. Co chwilę dzwonisz i tak, przynieś mi żelki, przyniosłam. Yy, Wynieś to, wyniosłam. Za chwilę telefon, proszę mi przynieść słuchawki. Odzwaniam do ciebie, gdzie są słuchawki? Tu i tu. Szukam słuchawek, nie ma. Gdzieś u mnie w pokoju. Sprawdzam twój pokój, sprawdzam kosmetyczki, sprawdzam plecaki, szafki, szuflady. Słuchawek nie ma. Do rana może do mnie <laughs> zadzwonić tylko trzy razy. Masz trzy koła ratunkowe. Także zastanów się, zanim wykręcisz telefonem, bo wykorzystasz to bardzo szybko. Nie, ja nie będę latała na każde twoje zawołanie. Mogłaś sobie wszystko zabrać. Tutaj masz jedzenie na stoliku, to ci mogę podać.
To podaj.
To się nie liczy. Ale będziesz chciała coś z domu, sorry. Trzy razy. To są trzy palce, czyli trzy przysługi. Jak je wykorzystasz, zostaje ci figa z makiem.
Mm.
Zostaje ci to.
No to jak to się nie liczy, to podaj mi Cheetosy.
Czy to sy? Dobra. To proszę.
Wymiana.
O, pięknie. Bardzo zdrowo.
<laughs> Wiem.
Okej, chcesz cheetosy? A cheetosami byś chciała?
Ciociu.
Dobra, to teraz się ci poczęstuj i ciocia spada do domu. Za to, że przyniosłam ci tyle rzeczy. Podpłyń.
O mogę.
Jednorożec, bujaj tu się. Szybko! Albo po nie przypłyniesz, albo wrzucę je do basenu.
Nie.
Otwartą paczkę.
Dobra.
Mmm, dobra. Mmm, mm.
Nie.
<coughs> Ketchup i ser. <coughs> Dobre, coś mi zaleciało. Mmm.
Proszę, ciociu.
Co chcesz?
Podpłynęłam.
Mmm. No musisz wypłynąć poza basen.
Podpłynęłam. Ale ja nie mogę.
Mmm.
Dobry wieczór! Ja dalej na pontonie. Muszę wam powiedzieć, strasznie mnie gryzą komary, więc użyję moje trzy koła ratunkowe. Poproszę ciocię Agę o spray off, o poduszkę i po kocyk. Czekajcie.
When I'm lonely.
Cześć. Mam pytanie. <laughs> Tak, koło ratunkowe. Czy możesz mi przynieść spray offa, poduszkę i kocyk? Tak. Tak, tak. Okej, dziękuję. Pa. Mm, zobaczycie za kilka minut. <laughs> Wiecie co, zmieniłam zdanie. Nie chcę poduszki, chcę wodę, bo mi się chce pić. Cześć, ciociu. <laughs> Zmieniłam zdanie. Mogę um, zamiast poduszki mogę wodę? Tak. Okej. Dzięki.
Ale ty jesteś lucky girl. Babcia ci zaświeciła w sypialni, przed klatką i masz jasno.
Są tutaj jeszcze też, są jeszcze tutaj te światełka.
Są światełka, ale nie, muszę, nie, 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 wykorzystałaś koła. Już miałam pomysł, żeby je podpiąć. Nie, wykorzystałaś koła.
O, ale, ale, no, ja myślałam, że... A dobra.
Chodź.
Cześć, Tajfun.
Proszę. Koc, woda i spray na komary.
Dziękuję. Dobranoc.
Nie będziesz się bała sama tu zostać?
Może.
Co?
Może.
A co zrobisz, jak teraz y, idąc do domu zgaszę ci światło? I na klatce, i tutaj przed klatką, i w sypialni.
To będę się bardzo bała.
Tak?
Ale nie, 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 bo ja mam...
Latarkę w telefonie?
Mój telefon ma pięć procent.
No. To niewiele.
O, o.
Pa, młoda!
Ciocia, nie zostawiaj mnie.
Nie, ja tu nie będę, bo mnie komary zjedzą do rana. Pa!
Love always wins, but then I'm lonely, and my mind doesn't understand. I get too far in my